Moi drodzy, dzisiaj rano, nie wiem co było, ale y, jakoś tak powiedziałam słowo odcedzić i Dharni totalnie nie wiedział, co to słowo znaczy. I wymyśliłam nową serię, że będę mu zadawała ym, tutaj na filmikach jakieś e, trudne słowa albo po prostu słowa, które mogą być takie, że on ich po prostu nie zna. E, I on będzie musiał domyślać się, co one mogą oznaczać. Jakby będę się pytała o pierwsze skojarzenia. Więc jeżeli macie jakieś takie słowa, ale nie chodzi mi o Grzegorz Brzęczyszczykiewicz i tak dalej, tylko po prostu jakieś takie słowa, nie wiem, czasowniki, rzeczowniki, które e, prawdopodobnie Dharni nie zna. No bo on zna takie podstawowe, wiecie, no odcedzić myślę, że tego słowa nigdy nie używał, dlatego nie wie. No więc napiszcie w komentarzu, jakie to mogłoby być.
A, a wiesz?
No ja wiem, co to znaczy. A co jakbym miała nie wiedzieć, jestem Polką. No a jak tobie się wydaje, jak słyszysz odcedzić, to co widzisz?
Od C zić.
No. No. Odcedzić.
Od odcedzić.
Odcedzić. Tak.
Odce, odcedzić.
No, co to może znaczyć?
Odcedzić. O C C C C C C O C cedzić.
Z czym ci się kojarzy? Odcedzić, czyli zrobić co?
Os, oszczędzać.
To nie jest oszczędzać, nie.
To jest e, e,
Z czym ci się kojarzy?
z czym do, ha, do hajsu?
Coś, nie, to nie jest związane z pieniędzmi.
Odcedzić, odcedzić.
Odcedzić, odcedzić. Okej, a napiszę ci to.
Cedzik.
Nie, to nie cezik, napiszę ci to. Odcedzić. No, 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 no.
Po angielsku.
Nie, nie powiem. Widzisz, to tak się pisze, ale reszty nie czytaj.
Odcedzić. Odce... Kurde, nie wiem, co to znaczy.
Odcedzić. Nawet nie wiem, jak mam się to wytłumaczyć. Od...
Ha, nawet ty nie wiesz.
Ja wiem, ja wiem, co to znaczy, ale nie wiem, jak ci dać wskazówkę, że od, od, czyli co?
Powiedziałem. A co jest? To jest... Too, too much.
Jakby, co to, co to może znaczyć?
Yeah.
Ja mam ci powiedzieć?
Too much.
Jakąś wskazówkę. Dobra, to jest coś związanego z ziemniakami.
O, peel.
Nie. Jak powiedzieć peel po angielsku, po polsku?
Odcedzić. Po polsku?
No.
Eee, pilować.
Nie.
Eee, okręcić.
O. Nie.
Okręcić. Okre, okres.
Nie. Obie.
Obielać.
Obierać.
Obierać.
Tak. Więc yy, obierać to jest coś innego.
Okej.
Odcedzić. Co jeszcze się robi z ziemniakami?
Eee, smażyć.
Nie, to smażyć to nie, no odcedzić to jest tylko jedno słowo.
Gotuj.
A po gotowaniu co się robi?
Krę pokręcić.
No nie, jak ugotuję, <laughs> pokręcić, pokroić.
Pokroić.
Jak się, jak się ugotują ziemniaki, to co się potem robi? Jest woda, ziemniaki w wodzie, nie?
Aha.
I co się dalej robi?